Siemano, z tej strony Maciek Tata. Dzisiaj sobie przetestujemy dwa razy taki rzymski ogień.
Będziemy.
Jakieś kotki, jaguar, leopard i coś innego. Phoenix oraz... Co? Nie wiem, jakaś inna nazwa. Dobra, zaraz się przeczyta. Otrzymaliśmy to od Fajerwerki Korsarz, więc gorąco dziękujemy za przesłanie nam tego do testu, tych rzymskich ogni.
Tak, Tiger.
Co mamy? Tutaj TXC 208, nie, nie 208, tylko chyba tam było 800 coś. 861 oraz 860, no.
Mhm.
Wyprodukowano w Chinach, certyfikat. Cenę nie sprawdziłem, sorki. O, tutaj wam wyostrzę informację jeszcze. O, certyfikat, no, F2. 5 strzałów, każdy ma rzymski ogień, właśnie taki, no. Dobra. Mamy Sylwestra, trochę wieje. Zobaczymy. Najpierw lecimy z kotkami. Mamy śmietki tutaj.
Czekaj, to jeszcze daj mi powiedz, gdzie jest tam ląd. <clears throat> Widzisz.
Lądy powinny być tu. Są schowane w środku. Musisz tą dziurę zrobić.
Mhm. Aha.
No.
Faktycznie. Bardzo mądrze.
I z jednej strony plus, z jednej minus.
Mądrze.
<clears throat> Weź to teraz wyciągnij.
Plus i minus.
No, masz.
Mądrze to jest to pod tym względem, że on wam nie zawilżeje, tak?
No to tak.
No. W razie deszczu, w razie jak na straganie ktoś tym handluje, to już nie ma, widzicie.
O. Tylko trzeba czymś sobie podważyć.
Dobrze, co mamy?
Leopard.
Leoparda.
No. Dawaj. Ło! No 5 <laughs> tylko.
Ja biegam do na kredo widoje.
No.
Kredo głównie.
Nie wiem, tamte były głośniejsze, bynajmniej Pyromax. To są takie cichutkie. Nie ta strona, na odwrót chyba, czy nie? O.
Tak poświeć na sobie, czy on tu jest, tu jest. Kurde, no.
Obróć to trochę.
Pierdziele. Ciężko je wyciągnąć ten dobrze. Jeden, drugi.
No nie, no dawaj rakietkę, no nie.
Uparciuchy.
Chyba że ktoś ma pazury.
Dobrze, czekaj. Jakie to nazwy były? Ty mówiłeś. Ten jest Fonix, a to jest
Phoenix i jakiś Higer, Tiger. Nie, Tiger to jest.
Tiger.
Albo Niger, nie wiem. Afryka. No to dawaj.
To ogłuch.
Nie pod skosem, ej! To nie jest moździerz, ty. No. No. Efekty lepsze, ale tak delikatnie słabsze, jeśli chodzi o huk. No.
Niech widzowie sami zdecydują. Dla mnie bardzo fajne, głośne, efekty super.
Były okej.
O, grzmi u nas.
O! No.
Zaraz burza będzie. Także my kończymy, żegnamy się z wami, kochamy was mocno, dziękujemy jeszcze raz aplodysmenty i pirotechniki. No, testujemy dalej. Na razie.
Hej.